Jest ze mną trener drużyny gości, pan Przemysław Zatwarnicki. Dobry wieczór, trenerze.
Dobry wieczór.
Poproszę o pomeczowy komentarz do spotkania.
Wydaje mi się, że zagraliśmy pozytywne spotkanie, ale drugie spotkanie w tej rundzie i drugie pozytywne, a nie zdobywamy żadnych punktów. Tutaj ewidentnie zespół Zagłębia Sosnowiec był bardzo mocnym rywalem dla nas. Potrafiliśmy się przeciwstawić, potrafiliśmy mieć momenty w tym meczu, że graliśmy dobrze w piłkę. Myślę, że mogło się podobać też to spotkanie pod względem intensywności i jakości piłkarskiej. Ciężko coś powiedzieć dalej. Muszę też zobaczyć sobie, po jakich błędach straciliśmy te bramki, bo dwa stałe fragmenty, gdzie mogliśmy trochę lepiej się zachować i zapobiec tym bramkom. No i jedna po stracie własnej, gdzie tracimy w środku pola. Bardzo dobre przejście Zagłębia Sosnowiec do ataku szybkiego, dobre dogranie i tracimy trzecią bramkę. Szkoda, ale cóż, będziemy grać dalej i będziemy starać się zdobywać punkty. Gratuluję Zagłębiu Sosnowiec wygrania tego spotkania. Dziękuję.
Zagłębie Sosnowiec wygrało dzisiaj 3-1 z Zagłębiem 2 Lubin. O pomeczowy komentarz poproszę trenera drużyny Zagłębia, pana Marka Saganowskiego.
Dobry wieczór. Cieszymy się z tego zwycięstwa. Zespół zrealizował taktykę, założenia taktyczne, które żeśmy sobie przygotowali na ten mecz. Oczywiście są jeszcze fazy w meczu, które są do poprawienia, ale bardzo ważne są 3 punkty dla nas dzisiaj, które żeśmy zdobyli. Dziękujemy oczywiście też kibicom za wsparcie i patrzymy znowu do przodu.
Czy są jakieś pytania?
Dobry wieczór, panie trenerze. Dzisiaj ten mecz chyba, że pan może być zadowolony nie tylko z samego wyniku, ale chyba z tego, jak zespół zareagował na tą stratę dosyć takiej przypadkowej bramki, że zaraz było widać, że są podrażnieni i tam, nie wiem, 5 minut później było już 2-1.
Myślę, że to jest bardzo dobre spostrzeżenie. Fajna reakcja w szatni po meczu, też o tym wspomniałem, bo pomimo straconej takiej dziwnej bramki po naszym błędzie zespół dobrze zareagował, parł ciągle do przodu, kontrolowaliśmy, szczególnie w drugiej połowie, bo w pierwszej połowie trochę mieliśmy mniej tej kontroli, natomiast w drugiej połowie kontrolowaliśmy przebieg spotkania. Stałe fragmenty gry, które nie do końca nam wychodziły w Rzeszowie, dzisiaj potwierdziły naszą siłę, jeśli jest dobry serwis i jeżeli te wszystkie rzeczy, które przygotowujemy sobie w mikrocyklu, są realizowane.
Mam pytanie, bo Artem Suchocki w przerwie zszedł dlatego, że miał już żółtą kartkę i nie chciał trener ryzykować jakiejś drugiej dla niego żółtej, czy to wynikało z jakiegoś urazu?
Artem szedł, tak, nie chcieliśmy ryzykować, miał jeszcze przed zakończeniem pierwszej połowy był taki wślizg, który mógł w dwie strony sędzia zareagować, tak więc nie chcieliśmy już ryzykować ponownie czerwonej kartki. Oczywiście z drugiej strony Bartek Chęciński też miał żółtą kartkę, ale on trochę inaczej to wyglądało z jego strony, tak więc tak, baliśmy się o to, żeby nie dostać znowu czerwonej kartki.
Jeśli nie ma pytań, to bardzo dziękuję i serdecznie zapraszamy na kolejne domowe spotkanie, które już 22 marca o godzinie 17:15, gdzie Zagłębie Sosnowiec zmierzy się z KKS-em Kalisz. Dziękuję.